Podzielę się z wami moim magicznym sekretem, jednym z wielu, otrzymywania tego, co chcę. Brzmi on ukraińsko-rosyjsko, przetłumaczę za chwilę, a więc ja pusta, мене немає, наблюдаю, вибираю, получаю, не желая. To znaczy, jestem pusta, nie ma mnie tu, obserwuję, wybieram, otrzymuję, nie chcąc. Jak czegoś bardzo chcesz, nie otrzymasz. Czyli obserwujesz, jak ktoś ciebie sprowadza w negatywne emocje, nie da się tam zwieść. Co robisz? Udajesz, że ciebie nie ma i w ogóle nie jesteś tym, kim oni myślą, że jesteś, bo to prawda. Nigdy nie jesteś tym, jak cię widzą inni ludzie. Oni cię widzą tak, kim oni są. Kiedy jakikolwiek człowiek otwiera usta, on mówi o sobie. Kiedy jakikolwiek człowiek zwraca się do ciebie w jakiś sposób, zwraca się do siebie, widzi ciebie jako siebie. Więc to jest niemożliwe, żeby ktokolwiek zobaczył ciebie tym, kim jesteś ty. Dlatego to jest prawda. A więc, jeżeli ktoś ciebie na jakieś zachowania pro- prowokuje, pamiętaj, że ciebie nie ma takiego, jakim on cię widzi. Jesteś pusty, bo nie ma cię. Nie ma cię. Obserwujesz, co się dzieje, wybierasz nie reagować. Zdajesz sobie sprawę z tego, czego chcesz i otrzymujesz, wcale tego nie chcąc. Fanatycznie. W takim stanie trzeba przebywać. A żeby w takim stanie przebywać, nie wolno reagować jak ostryga. Nie bądź ostrygą. Używaj mózgu, żeby transformować niechciane energie. Ponieważ wszystko dzieje się jak powinno. Cokolwiek się dzieje, przyjmuj to. Jeśli nie będziesz tego przyjmować, będziesz trwa, tracić siły. To jest walka z olbrzymim oceanem, a ty jeden. Jeżeli coś się dzieje, zasłużyłeś na to, przyjmij to, podziękuj, żeby nie było więcej. Jeżeli za długo coś się dzieje negatywnego, zastanów się, co robisz nie tak, bo jeżeli nie wyeliminujesz tego, zaczną łamać kości. Nawet w Biblii to jest. W Biblii są niektóre prawdziwe rzeczy. Ale to jak za każde narzędzie manipulacji. Mieszają prawdę z gównem. Mieszają, robią taką mieszankę, że czart złamie nogę, żeby znaleźć i oddzielić prawdę od gówna. Więc, o czym ja mówiłam? Zapomniałam. Taki fajny masaż był. Podstawa To zgadza się z tym, co się dzieje wokół. Dziękować, wtedy otrzymasz więcej. Wszechświat dla nas jest jak rodzic dla dziecka. Jeśli rodzic nie daje ci piątego loda, czwartego, trzeciego, drugiego, a nawet pierwszego dzisiaj, jeśli się uprzesz i będziesz krzyczeć, że dostanę tego loda, cokolwiek by mi to, cokolwiek by mnie to kosztowało. Co rodzic zrobi? To jest kwestia honoru i ego rodzica. Rodzic nie kupi. A co zrobi rodzic, jeżeli dziecko stanie w kącie i zrobi minę uległą i powie: no dobrze, mamusiu, skoro nie mogę mieć loda, no cóż zrobić, a tak bardzo chcę, no ale widocznie nie otrzymam loda. <laughs> Co każdy rodzic zrobi? Pierwszy odruch, od razu kupi loda. To samo tutaj dzieje z niewidzialnym wymiarem i tymi, który, którzy nami sterują. Jeśli jesteś agresywny, wymagasz, domagasz się, nie zgadzasz się, wręcz im to sprawia radość, dodawać tobie problemów, bić ciebie mocniej i czekać, aż stanie się uległy. Ale równolegle bardzo lubią, kiedy dziękujesz za wszystko, co tobie dają. I kiedy widzą, że jesteś w takim stanie, że działasz, dziękujesz, wszystko po tobie spływa, dbasz o swoją satysfakcję, jesteś gotowy w każdej chwili działać, jesteś elastyczny, no to wtedy dają ci najlepsze. Jak widzisz, to jest dużo czynników. To jest po prostu odpowiednia kombinacja. Jak w totolotka trzeba zgadnąć sześć liczb, tutaj trzeba zgadnąć, dopasować wszystkie poszczególne elementy mają być robione odpowiednio, żeby dostać to, czego chcesz. Mogę ciebie nauczyć tych elementów. Przychodź, zapisuj się do mojej szkoły, pisz w komentarzach.